Rafał, znany również jaki Bzik, od kilku lat jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych uczestników programu Chłopaki do wzięcia. W najnowszych odcinkach widzowie mieli okazję zobaczyć go kompletnie odmienionego. Czy metamorfoza pomoże Bzikowi w znalezieniu tej jedynej? Bzik z Chłopaków do wzięcia, kompletnie odmieniony. Ci, którzy oglądają program Chłopaki do wzięcia, z pewnością zdążyli już dobrze poznać Rafała, nazywanego również Bzikiem. Mężczyzna pojawia się w produkcji Polsat Play już ładnych kilku lat w nadziei, że uda mu się w końcu znaleźć tą jedyną. Niestety w trakcie swojego udziału w programie nie udało mu się nawiązać żadnej poważniejszej znajomości z jakąkolwiek kobietą. Mimo to Bzik się nie poddaje i regularnie pojawia się w kolejnych odcinkach Chłopaków do wzięcia, demonstrując to coraz kolejne zainteresowania takie jak zamiłowanie do starej kinematografii, zbieranie resoraków, trenowanie sztuk walki czy przejażdżki na motorowerze wokół osiedla. W najnowszym odcinkach Chłopaków do wzięcia również nie zabrakło Rafała, który w swoim stylu ponownie zaskoczył telewidzów. Tym razem zrobił to jednak nie za sprawą swoich wyszukanych pasji, a nowego wyglądu. Okazuje się, że popularny Bzik zdecydował się na znaczne zapuszczenie włosów. To jednak nie wszystko. Rafał zaczął występować przed kamerą w okularach, co jeszcze do niedawna było się nie zdarzało. Myślicie, że nowy wizerunek pomoże mu w znalezieniu tej jedynej?